O, ostatnio. Czasem fajnie być i po tej drugiej stronie. Mam na myśli tym robiącym, nie tylko oglądającym. Fajnie jest coś zrobić tak samemu. Mieć świadomość, że się jeszcze coś da radę. Trochę się zmęczyłam.
Chyba jednak puszczę w przyspieszeniu. O, ostatnia. Poszło więcej płyt niż sądziłam, chociaż planowałam, planowałam dać dwa rzędy. W rezultacie dałam dwa tylko po jednej stronie. Zobaczymy, jak się w ogóle te płyty zachowają, bo jeszcze trzeba będzie po nich ciągnikiem jeździć. No, ale jestem dobrej myśli, bo widzę, że fajnie się układają na nierównościach. Podsypałam trochę piasku w tych miejscach, gdzie kamienie wystawały. Jest całkiem fajnie. No przede wszystkim są ciężkie i trzymają jedna, um, jedna drugą, trzecia czwartą i tak dalej. Więc naprawdę jest to dosyć stabilne. Dzięki temu, że jest elastyczne, to myślę, że ciągnik jak na to wjedzie, to tego nie połamie. No ale zobaczymy. Przede wszystkim zobaczymy, jak to się zachowa, jak będzie błoto pod spodem, jak ziemia będzie naprawdę mokra.
Jak trzeba będzie i będzie dobrze, to dam jeszcze drugą warstwę, czyli, czyli tak jak tutaj mamy tylko jedną wzdłuż tej ściany, to dam jeszcze drugą, tak jak tu. Tu miały być dwie pionowo, ale tu jest taki duży kamień i, i myślę, że przeszkadzałby. W sensie połamałaby się płyta, jakby najechać czymś ciężkim. Także tak to wygląda. Może tą jedną płytę jeszcze gdzieś dam, ale chyba nie ma potrzeby na razie. Także, także tego. Urobiłam się. Najbardziej to chyba męczy to mm, łopatowanie piachu i wożenie go taczką potem. Ale największa atrakcja będzie dla dzieciaków, bo żeby sprawdzić, jak się zachowują płyty, wpuszczę tu zgraję gówniarzy. Pięć sztuk. Niech sobie pochodzą. Fraszkę z filarem oddzieliłam na razie, niech tam sobie po trawce pochodzą, zamiast stać tylko przy paśniku. Ale najpierw odniosę tą jedną płytę. Dobra. Idę wpuścić dzieciaki. Przy okazji pojedzą godzinę siano kiszonkę. Nie, Fraszka, nie ciebie. Przyniosę ci zaraz trochę siana. Fraszka się już lepiej czuje po kontuzji. Już dzieciaki. Każdy dla siebie chytry. Ja nigdy nie muszę mówić, a i tak wiedzą, że coś robimy, że gdzieś idziemy. Tu odłożymy na razie ten. Idźcie jeść siano kiszonkę. Zostań tam, Fraszka. Przypilnuję, żeby wszystkiego nie zjadły. Chodźcie, chodźcie, dzieciaki. Ojej, płyty. No tak, nie pomyślałam, <laughs> że to coś strasznego. Chodź, Silka, ty się niczego nie boisz. No. A już widzę, że jednak jeden rząd to jest mało. No i dobrze, po to była ta próba. Będę musiała dołożyć drugi, dopóki jest sucho, bo później będzie niefajnie w błocie. Tak, Łasuch się dorwał do wiadra z melasą. Tak, kupa kupy nie widziałaś, nie? Jedzcie siano kichę, macie czas wydzielony. A potem idziecie do siebie. Fajnie się chodzi, co, demonek? Jezu, jaka histeria. Fajnie się chodzi. Będzie fajnie się sprzątało. Będzie ciepło w nóżki. O, deszcz pada. No najlepiej. Już idę wam po siano, no. No najlepiej deszcz. Dobra, pojedzcie sobie.
A ja idę po siano. Jeszcze nagram chwilę, jak dzieciaki zadowolone jedzą. Widzę, że komfortowo im się stoi na tych matach. Że dla kopyt na pewno to przyjazne. Jeszcze zimą będzie fajnie, że jest izolacja. Ej, Blaszka nie może przeżyć, że ją tam zamknęłam. Się wytrzyma godzinę, resztę się napchają. Krupunio, skąd masz taki brzuch wielki? Tak, dołożę jeszcze tutaj jedną warstwę. Będzie super. Nie, Stilka. Zadowolona jesteś. Wszyscy są. Wiadomonek. Blaszka przeżyć nie może. Niech tam posiedzi chwilę. Dobra, idę zjeść.